Ile to kosztuje, sir?
Cztery miliony dolarów.
A weźmie pan dwa dolary?
Co masz na myśli? Dwa miliony?
Weźmie dwa dolary.
Jesteś normalny? To expand eVTOL.
Wiem, to specjalny samochód, latający samochód. Tak, sir, dwa dolary to naprawdę dużo pieniędzy. W Indiach mogę żyć luksusowym życiem przez dwadzieścia lat za dwa dolary. Dlaczego Polska jest taka droga?
Czekaj, Amir, to ty?
Tak, sir, potrzebuję tego latającego samochodu, żeby szybciej dostarczać jedzenie. Dzieci narzekają, że jestem za wolny.
A bieganie nie jest szybsze niż jazda czy latanie? Jesteś zbudowany inaczej, prawda?
Tak, sir, jestem, ale bieganie męczy. Wolę jeździć.
Czemu po prostu nie kupisz taniego samochodu?
Czasem muszę dostarczać jedzenie na inny kontynent albo inną planetę. Latający samochód to idealne rozwiązanie dla mnie.
W sumie, ponieważ to ty, Amir, mam dla ciebie specjalną propozycję. Zamówię burgera, a jeśli zdążysz go dostarczyć na czas, dam ci ten samochód w napiwku.
O mój Boże, serio, sir? Fajnie. Dziękuję. Oczywiście, że zdążę.
Właśnie złożyłem zamówienie, masz minutę.
Minutę. Jak mam dostarczyć tego głupiego burgera tak szybko? Kurier.
Nie jesteś przypadkiem zbudowany inaczej?
Tak jestem. Ale nawet ja potrzebuję więcej niż jednej minuty.
Przestań narzekać i wracaj do pracy, Amir. Straciłeś już trzydzieści sekund. Wygląda na to, że tego eVTOLa dzisiaj nie dostaniesz.
Moje średnie czasy dostawy to pięć minut, sir. trzy minuty na odebranie i dwie na dostawę. Jedna minuta to niemożliwe.
Jap, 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 jap. Chcesz w ogóle ten samochód, czy nie?
Chcę ten samochód, sir. Mój wymarzony samochód.
No to ruszaj! Tik tok, tik tok. Wziąłeś już moje zamówienie?
Nie, sir.
pięć, cztery, trzy, D B A,
Jeden! Już jestem, sir.
Ko! Jak to zrobiłeś w jedną sekundę?
Haha, sir. Zapomniał, sir, że jestem zbudowany inaczej? Żartowałem sobie z ciebie, sir. Naprawdę mogę teleportować. Dzięki za latający samochód. Naura.